Łapy na kierownicy. Przy kierowcę karmić, żeby mi tutaj z głodu nie zdechł. Ja dzisiaj będę żarł jakieś suche żarcie zalane wrzątkiem, bo nie ma czasu na zatrzymanie się na Tażina, ze względu na to, że wyjechaliśmy trochę później, potem staliśmy długo gdzieś tam w kamieniach, potem Grzmiący miał flaka, trzeba było koło wymienić, no i dojedziemy przed zmierzchem. No i co za łoś, nie? Zejdź ty krowo mi z tej drogi.
Spływaj! Gościu! Mistrzu!
Today is a special day. New friends coming up my way. New friends, they know what to say. New friends make it all okay.
Miło, przyjemnie, ciemno, stacja benzynowa, szatan i gejowóz we wspólnej podróży do obozowiska koło Assy. Tankujemy się, bo za chwilę jedziemy w koryto wyschniętej rzeki. Rozkładamy obozowisko, dezynfekcja, uspokajające kropelki, szczególnie dla Piotra, który się bardzo mocno stresuje, mimo że tego po sobie nie pokazuje, ale pocieszamy go jak możemy. Naprawimy szatana i będziemy gnać aż do Dakli. To jest dwudniowy etap, który ma ponad 1000 km i to tyle na dziś.
Obudziłem się w nocy, nie mogę spać. Jesteśmy na biwaku w Asie, ale słyszę, jakby jakieś niedźwiedzie tu były. Tu w okolicy coś strasznie chrapie. Ciekawe, co to jest, idę zobaczyć. Znalazłem, co tak trzeszczy. Normalnie nie idzie spać. To Piotrek z grzmiącego Rydwanu, który został zbudowany ze śmieci pod Warszawą.
Dzień dobry, Polsko.
Pobudka w hamaku, gdzieś na pustyni.
Obudziłem się w pięknych okolicznościach przyrody, w moim kokonie.
Wschód słońca z hamaka.
Tam sobie leży Piotrek.
Wychodzenie z hamaka jest straszne, gdyż w nim jest tak cudownie ciepło, miękko, a niestety czasem w nocy trzeba wstać, żeby się wysikać.
Tu jest grzmiący rydwan. Tam jest drugi Piotrek. <clears throat> Tu już siedzi Roju.
Robię pomidory z cebulą. Bez cebuli.
Robi pomidory z cebulą, bez cebuli. Po nasiadówie na Tinderze, szukanie jakiejś dupy. Tam wschodzi słońce, już ludzie wyjeżdżają. Tomek tutaj już też się zaczyna rozpakowywać, pewnie herbatę robi. Trzeba się wygramolić z tych pięknych kokonów, niczym piękne motyle. I zaraz odlecimy na Saharę Zachodnią.
Teraz tak, Szkot.
Kokona wychodzi szkocki żydowski motyl.
To jest przepoczwarzenie. On w nocy złożył jajca. Nie, głaskał jajca, a teraz wychodzi.
Yeah, oh, good morning, sir. Good morning.
Good morning. Pięknie. Zobaczcie, jaki się pięknie się przepoczwarzyłem po tym wczorajszym bimbrze.
Amazing.
A to motyl miał być. A wylazł Szkot jak zawsze.
A wyszło. Ale wiecie dlaczego? Bo to był bimber. I jeszcze dobry bimber.
Obozowisko już się właściwie z grubsza zwinęło. My tradycyjnie, <laughs> nie spiesząc się, dzisiaj musimy dotrzeć do Laayoune. W Laayoune jest taka duża aleja mechaników samochodowych, blacharzy i tak dalej. Musimy ponaprawiać naszego biednego szatana, który stoi tam. Może nam się też uda zdobyć reflektor. Śniadanie opylone, pakujemy mandżur i ruszamy. I znowu 500 km w samochodzie. Taka jest rzeczywistość i codzienność długodystansowych rajdów samochodowych.
Teraz we młynie. Widziałem chmary narost we młynie. Jak lazła do góry po drabinie, jak lazła do Co?
To już ten etap? To już ten etap?
No co?
Wiedziałem, że kiedyś nastąpi.
No super, właśnie super, super. No ja też lubię dużo łączności z Londyna. Tutaj na Londynie, tutaj mieszkam na stałe w Londynie, więc mówię, naprawdę jest rewelacja, jeśli chodzi o taką łączność.
Fajnie, bardzo Ci dziękuję serdecznie za łączność. Myślę, że spróbuję pokrzyczeć dalej. Tak jak powiedziałem, 5-9 z plusem w pewnych momentach. Rewelacyjna propagacja. 73 miłego dnia.
Piano piano, lasciatemi cantare.
I tak to właśnie wygląda.
Non sono povero,
Można próbować nas wywołać. Wywołanie BB01, BB01, Bravo, Bravo 01. To jest nasz wóz. Jedziemy cały czas w dół, w dół, w dół, aż do Sierra Leone. Wjeżdżamy dzisiaj na okupowane terytorium Sahary Zachodniej. Maroko okupuje te tereny od 75 roku. To jest taki nigdy nie wyzwolony fragment Afryki z epoki kolonialnej. Jedziemy sobie, jedziemy i nagle po środku pustyni jest kurwa hipermarket.
Supermarket, parking przed supermarketem, a tutaj dosyć grube akcje. Garaż Iriki Zagora, serwis mobilny.
This gumi. Okay. You take complete down.
Jeden,
Out and go to the machine.
drugi. Proszę bardzo, zapasowy blok, gdyby ktoś potrzebował. Nie, targowanie, targują się. To chyba był pan Iriki. Właśnie teraz dogadał, że chyba naprawią BX-a. Jedzie.
She sees in the box and I calm down. I step through the city in a little crowd. It's a big wide world, can you show me round? All my friends, I'm here waiting for you. All my friends, I'm here waiting for you.
O ja pierdolę. To tu się ładuje te
Te szaleństwo, tak.
szaleństwo.
Marokańczycy pobudowali highwaye.
The Romeo Charlie Station, please stand by.
Tam, gdzie 8 lat temu była chujowa droga, to teraz jest dwupasmówka.
Sugar Delta Station, please go.
A tam, gdzie jeszcze jest chujowa droga, to obok kończą budować dwupasmówkę. W tej chwili to jest po prostu highway
Alpha Tango 165.
klasy nawet powiedziałbym spokojnie europejskiej. Owszem, nie ma mopów, nie ma za bardzo stacji benzynowych, ale to jeszcze zdążą zbudować pewnie, jak będzie taka potrzeba.
Roger, Roger, QSL.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie wiem, co robić. Nie słyszę nikogo, kurde. Rozmawialiśmy z Brazylią właśnie. Jezu. Weź to wyłącz, bo to kurwa ja umrę.
A tak wygląda ocean. I teraz przez chyba, jak dobrze pamiętam, jakieś 1500 kilometrów będziemy go mieć prawie cały czas po prawej stronie. W Dakarze, tak, właściwie to 2200 mamy do Dakaru i dopiero w Dakarze pożegnamy ocean, odpadniemy w głąb kontynentu afrykańskiego.
Gentlemen, please stand by. I have a lot of cure Mary.
Tam jest taki prom, który pływał na Wyspy Kanaryjskie i go naście lat temu osiadł na mieliźnie i tak go zostawili.
Kurwy! Nie umiecie się nauczyć? Just 027. Gentlemen, please stand by.
Tutaj Piotr Pyras, ten co nie słucha pilota, dzisiaj rano był u fryzjera. Wziął się ogolił, coś mu zostało na tej głowie. A ten tutaj dziadek leśny też tak ma? O, też tak ma. Pięknie. Ty, a ja?
A ty łysy jesteś po prostu.
A ja muszę sobie ten łeb ogolić też, co tak zrobię.
Chciałem powiedzieć, że koraliki wąsatej złotówy rządzą.
Jedziemy wzdłuż Atlantyku.
Trzymamy się ramy i zapierdzielamy.
Cholernie gorąco, bo już jest 25 stopni, zero chmurki.
The station from USA. Two division, please.
Yes, two division, BB01, 2 Echo Kilo 405, 2 Echo.
Piękny asfalt. Jedziemy do Lajałoń.
Jadę i jadę i jadę.
Tu będziemy dzisiaj spali. Będzie nawet prysznic. Po 3 dniach bez prysznica, czekaj, 2, 3, ile dni? 3 dni bez prysznica, dzisiaj będziemy mieli prysznic. Także troszeczkę luksusu. Tu jest targowisko, wielki plac. Przepiękne miasto, a bar z sziszą jest tutaj, w środku. Generalnie ciemno, światło się nie zapala, no gerniało. Ale cóż, Piotr chciał sziszę, to mu ją znalazłem, no.
Kolacja genialna.
Zasłużony wieczorny odpoczynek.
Bardzo kozacko.
Teraz siedzimy w obskurnym shisha barze.
A w tej chwili siedzimy.
Jest idealnie, dokładnie tak jak powinno być.
Leci mecz.
Tutaj Roju nagrywa swojego sociala, ja nagrywam swojego.
Bo jest Afryka Kamil.
Jest rewelacyjnie.
Pojedli dzisiaj dobrze, popili troszeczkę.
Zjedliśmy w maksymalnie obskurnej knajpie zajebiste jedzenie.
Nora straszna. Ludzie, jak sobie pomyślę, gdzie ja wchodzę. Żadnych szyldów, niczego, jakieś schody do jakiejś klatki takiej obskurnej. Zresztą wyszedłem stąd. Tego jestem, żeby znajdować dziwne rzeczy, o co mnie tutaj chłopaki proszą. Wracamy do hotelu, idziemy po pranie. Mam nadzieję, że już jest gotowe i od jutra znowu będziemy czyści.
Słuchajcie, szok i niedowierzanie. Pranie chłopaki właśnie dostali, odebrali. Wyobraźcie sobie, że mamy popakowane wszystko praktycznie osobno, każdą koszulkę w folijkę. To jak wygląda Sahara po drodze tutaj, to jest jakiś kurwa horror. Wszędzie jest niewyobrażalny syf, wszędzie latają torebki, butelki i tak dalej. A oni po prostu jadą bez trzymanki.
Ale jakoś usług nowe koszulki.
Koszulka jak nowa. One nawet takie nie były, bo były zapakowane razem wszystkie w jedną torebkę. A teraz mamy każdą w osobnej torebce. I tu jest wielka kupa pustych torebek, tam rzucona już, o. Coś nieprawdopodobnego. No dobra. Dezynfekcja i spać.
Od samego rana chłopaki naprawiali szatana we dwóch.
Wyglądacie jak profesjonaliści, jakbyście się tym całe życie zajmowali.
Auto jest zrobione. Zderzak co prawda trochę krzywo założyli, no ale to możemy im wybaczyć.
A, motul, zobacz.
To, co miało wrócić na swoje miejsce, wróciło na swoje miejsce. Tutaj nasz główny serwisant Tomek.
Na koniec za dnia, ty kurwa od 6 rano.
Za ciemno było, nie było warunków do fotografii. Wszystko wróciło tam, gdzie powinno być. Jeszcze powiedzcie, że się maska zamyka tak, jak się wcześniej powinna zamykać, to już będzie w ogóle ideał. I to wszystko pod hotelem Velajun, gdzie wczoraj dojechaliśmy. Oni to robili od 6 rano, teraz jest 9. Naprawdę szacun.
Gabriel, nie pal!
Rock and roll.
Maszynę mamy sprawną, sami sobie naprawiliśmy, wreszcie było trochę równego terenu. No i co? Jak to w krajach, które nie są w Europie, można sobie różne rzeczy naprawiać, gdzie się chce. Tak jak kiedyś w Polsce pod blokiem można było zrobić szlif silnika Trabanta. Pozdrawiam, tato.
Tam jest nasz hotel, tu są nasze samochody, a tu jest dowództwo Marsjanów.
No.
Oni tutaj stacjonują. Tu Marsjanie, a tam po lewej policja.
Tak, oni tu przylatują.
Także dlatego jest bezpiecznie.
Tak, i tam jest od razu policja, marsjańska też.
Marsjańska <laughs> policja.
Jesteśmy w El Aaiún, słynna 5-kilometrowa aleja pełna mechaników, sklepów motoryzacyjnych i różnych innych rzeczy. Złożyliśmy zamówienie na reflektor do naszego BX-a. Niestety nie będzie od ręki, będzie za kilka dni, a nie mamy czasu na to, żeby czekać, ale w drodze powrotnej po prostu go sobie odbierzemy, zamontujemy, bo to jest jedno pstryknięcie i pojedziemy dalej do Europy już ze sprawnym w pełni reflektorem. Dzisiaj mamy wszystko ładnie już wyprostowane, auto jedzie bez zarzutu, nic nie obciera, także szanse na nasz dojazd i powrót znacząco wzrosły.
Samochód naprawiony, wydech pospawany, Tomasz zadowolony. Jedziemy dalej. Ledwo co myśmy wyjechali z naszego warsztatu, za całą usługę spawania zapłaciliśmy 100 lokalnych pieniędzy, czyli w przeliczeniu jakieś 10 euro. Przyjechał oto szatan i oczywiście Pyras ubrany w ciuchy robocze, wygląda jak mechanik i bardzo chciałby, żeby ktoś mu użyczył warsztatu, żeby mógł wymienić osłony półosi. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj pan mu cały czas leje ropę na ręce. Będzie działało. No musi działać, nie?
Musi.
I zobaczcie. Coś tam robił, robił i zepsuł. Normalnie zepsuł. Gabriel idzie ze szczoteczką do zębów.
To jest do zniszczenia, wiesz.
Tak!
Teraz się składa, pięknie składa, bo jak źle złoży, no to będzie dupa. Ty się uwijaj, bo musimy jechać. Do roboty. Jala, jala!
To jest współpraca dwóch mechaników. Żaden się nie rozumie, ale jak widać mechanika jest wspólną nauką dla wszystkich. Rozumieją się bez słów.
Jedziemy, jedziemy, nic się nie dzieje. Wyruszyliśmy o godzinie, to może się teraz uśmiechnąć, tak? O, dobra, no.
Mogę, bo auto jedzie naprawione, poprostowane, naprawione.
O, wreszcie się kuźwa przestał krzywić, chociaż ile można było. Tam z tyłu jest drugi wariat.
Meksyk.
Sahara, ocean tam po prawej.
Wszystko się udało, naprawdę. Wyprostowaliśmy przód po dzwonku. Jest gitarówa.
Cóż, auto sprawne, musimy dojechać dzisiaj do Dakli. Mamy spore opóźnienie, bo wyjechaliśmy dopiero o 13.
Latający dywan pospawany. Grzmiący rydwan naprawiony w brzegu.
Około 20 powinniśmy być na biwaku rajdowym. Jutro zapieprzamy na granicę mauretańską z samego rana.
Naprawdę, brak wad, same zalety. Nasza stacja bazowa, proszę bardzo, super cheetah, lat 30, zdrowa dupa, daje radę na całym świecie. <laughs> Si, Roger, Roger.
Wiatraki jak fajnie się złożyły. No. Taka wielka machina
Do mielenia.
Today is a special day. New friends coming up my way. New friends, they know what to say. New friends make it all okay. Today is a brand new day. New friends giving me away. New friend, now you're someone great. Best friends sitting face to face. Got my
Właśnie przemierzamy Saharę Zachodnią. Piękne lampy, co ciekawe, w każdym mieście w Maroku te latarnie drogowe wyglądają inaczej. Ogromne progi zwalniające na pasach, żeby piesi byli bezpieczni, żeby nie dało się po nich przejechać szybciej. Strasznie gorąco. Jedziemy dalej naprawieni. Dzisiaj około 20, tuż przed zachodem słońca dojedziemy. Gabriel się obudził i powiedział tak. Otworzę sobie okno i coś nakręcę. Przepiękny krajobraz, aż po horyzont. Jedziemy od jakichś 2 godzin i on się w ogóle nie zmienił. Wygląda mniej więcej w ten sposób. A zainteresowanych. Po mojej stronie od czasu do czasu pojawia się noga za oknem. Piękna noga, a po lewej stronie nie pojawia się nic kompletnie.
No i dzisiejszy dzień powoli dobiega końca. Dojechaliśmy do Dakli, tam za 5-10 km będziemy w obozie.
Pierdalaj! Dziękuję.
Tutaj diesel reguluje wysokość światła. No, precyzja po prostu godna warsztatu samochodowego.
Bardzo precyzyjnie, co? To jest regulacja. Teraz muszę.
Świeci i świeci.
Dobra, Tomek, dałbyś jeszcze te swoje taśmy. Idziemy spać, bo nic innego nam dzisiaj nie pozostało, gdyż za 9 godzin dzwoni budzik i zapieprzamy na granicę mauretańską. Musimy przejechać 500 km, przebić się przez granicę, dotrzeć do obozowiska i jeszcze spędzić ileś czasu z tak zwanymi fikserami, żeby ogarnąć kwestie wizowe. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale to jest rajd i są pewne rzeczy załatwione trochę inaczej i my musimy się po prostu do tego dostosować. Także na dziś to ostatnia transmisja. Rozłączamy się. Do zobaczenia jutro. Jest kurwa za 10 piąta.
Nie wiem jaki dzień, nie wiem ile tu jesteśmy, wiem ile do końca.
Wjeżdżamy na pole minowe.
Tak pachnie Afryka, tak pachnie Mauretania.
Tutaj są kurwa wszędzie muchy. Powoli 15-20 na godzinę to są wszystkie miny.
Ten czarny szoton nie ma hamulców, nie ma zawieszenia, nie jedzie.
Cześć Paweł! Co tam w Gorzowie?
Gabrielu, co właśnie zrobiłeś?
Przejechałem na czerwonym świetle przez duże skrzyżowanie.
Dlaczego?
Bo wszyscy jechali.
Sytuacja jest chujowa.